No i przechodząc jeszcze szybko do takich wniosków dotyczących, mam nadzieję, wniosków nowych i z których może dla Państwa będzie to jakieś źródło jakiejś inspiracji dotyczących tego, jak ci młodzi ludzie korzystają z internetu, jaki jest ich internet, jak wygląda ich internet. Po pierwsze, to nie jest jeden internet. My raczej mówiliśmy w ogóle o internetach, a nie o jednym internecie. Dlatego, że każdy internet, mój internet jest inny niż twój internet. Tak? Ja mam w swoim internecie zupełnie inne rzeczy, miejsca, strony, zupełnie innych ludzi i zupełnie inaczej go praktykuję. Po drugie, mówiliśmy o praktykowaniu właśnie internetu, tak? To znaczy, zobaczcie, jak dużo jest różnych czasowników, warto w ogóle patrzeć na czasowniki, co się robi z internetem. W internecie się jest, do internetu się zagląda, wchodzi się do niego, wychodzi się, tam się może włącza, wyłącza i tak dalej. Ale też internet służy, jest jakby, czasem jest też jakimś takim miejscem, w którym musimy coś robić. No i robimy tam bardzo różne rzeczy. Od uczenia się, przez pracę, po rozrywkę. Tak? Można się w nim nudzić, można się w nim przyjaźnić, bo utrzymywanie kontaktów z moim przyjacielem, czy w internecie, czy takich twarzą w twarz, cielesnych bardziej, to zawsze jest przyjaźnienie się. Mówimy o współinternecie, to znaczy o tym, że współinternet jest taką jednostką analityczną, która była dla nas bardzo ważna, dlatego że okazało się, że ci młodzi ludzie, nawet jak nie potrafią czegoś robić sami, to doskonale wiedzą, kto z ich najbliższego otoczenia to będzie potrafił robić i sobie pomagają w ten sposób. To, co mówiłeś o tym, że jest wioska, gdzie jedna osoba korzysta z Allegro, tak? No można powiedzieć, że to świadczy o cyfrowym wykluczeniu, ale z drugiej strony reszta wioski korzysta w sposób zapośredniczony z tego internetu, tak? I myśmy mieli też takie przypadki wśród naszych młodych współpracowników. Oni działali takimi grupami, to znaczy jakby popatrzeć na internet jak tak trochę z lotu ptaka, jak na jakąś taką mapę, to raczej to nie były poszczególne punkty, które były dookoła jakby tych jednostek, tylko to były takie plamy z tych jednostek i z ich kompetencji złożone. Ja wiem, jak ściągnąć filmy i do mnie uderzają wszyscy moi znajomi po filmy. Ktoś inny wie, jak, nie wiem, ma świetne źródła muzyki, tak? Ktoś inny z drugiej strony ma jakieś świetne Czegoś innego, tak? Ktoś inny jest świetnym wyszukiwaczem ściąg z historii i ma rzetelniejsze źródła niż my wszyscy. I razem sobie pomagamy. Ten internet ma, znów pozostając w tej metaforze takiej mapy, ma swoje miejsca, instytucje, to znaczy takim miejscem jest na przykład Nasza Klasa czy Gadu Gadu. To są takie ważne instytucje internetowe, gdzie skupia się większość działań tych młodych ludzi. Myśmy zauważyli, myśmy byli chyba dosyć zdziwieni tym, że oni nie są takimi młodymi wyjadaczami, takimi gadżeciarzami, którzy są na bieżąco ze wszystkimi nowinkami technologicznymi. Myśmy się bali, że oni nas będą, nie wiem, prześcigać w takiej wiedzy technologicznej. Okazuje się, że oni używają internetu w taki raczej wąsko, a bardzo głęboko, niż tak jakby szeroko i powierzchniowo. To znaczy oni wiedzą o tym, że jest serwis Nasza Klasa, wszyscy są na tej naszej klasie i tak adaptują różne funkcjonalności tego serwisu, żeby ona spełniała potrzebne dla nich funkcje. Na przykład serwera, na którym mogą tam się wymieniać jakimiś, na którym wieszają na przykład skany notatek z polskiego, które potem wklejają do zeszytów. Tam się umawiają na jakieś spotkania i to jest takim na przykład na forum, zamkniętym forum klasowym wisi kalendarz sprawdzianów, kartkówek, ferii i tak dalej, tak? Czyli jest ileś innych serwisów, które mogłyby pełnić te funkcje, natomiast oni zupełnie z nich nie korzystają, często o nich nie wiedzą i skupiają wszystko w tym jednym miejscu. No i przechodząc do tego, co można powiedzieć o szkole. A może jeszcze jedna ważna rzecz, ten internet jest również lokalny i intymny. Znów przywykliśmy myśleć, że to jest medium takie globalne i że raczej publiczne, a to, jak praktykują go nasi przewodnicy, pokazywało, że raczej go lokalizują, to znaczy ulokalniają, może to jest lepsze słowo, skalują w dół, tak? To znaczy oni rozmawiają i wykorzystują go do swoich tematów ciasnych, małych, lokalnych. Czasem on służy oczywiście jako takie okno na świat i dowiadywanie się o jakichś tam globalnych, prawda, sprawach, natomiast najczęściej jednak on jest wykorzystywany lokalnie i on jest intymny. To znaczy, podam tylko przykład pary zakochanych, chłopak i dziewczyna, którzy mają bloga w internecie, fotobloga w internecie, który jest zamknięty, tak zabezpieczony, żeby nie był wyszukiwalny w żadnej wyszukiwarce i na który codziennie on wrzuca jej zdjęcia, które jej robi. I to jest taki rodzaj intymnego pamiętnika, dziennika ich relacji. Od 2 lat, nie od 2 miesięcy, także to też pokazuje siłę tej relacji. Czyli coś, co jest skrajnie intymne, tak naprawdę jest zawieszone w takiej publicznej sieci. Tak? No dobrze. I już kończę. Tak? Dobrze, to podsumowując w takim razie i zostawiając szkołę na dyskusję, to, co wydaje nam się najważniejsze, to że niewidoczne na pierwszy rzut oka media współtworzą w sposób bardzo aktywny i istotny fizyczną przestrzeń, niekiedy fizyczną przestrzeń, czy konfigurację, w której spotykają się młodzi ludzie. Oni pozostają w takiej sytuacji egzystencjalnej, którą myśmy sobie nazwali połączeni i podłączeni, z czego wynika taka teza o tej nieoddzielności trybów, jakim jest obieg kultury i procesy tożsamościowe. I chyba jeszcze ważna teza jest taka, że to, jak używają nowych mediów młodzi ludzie, jest bardziej podyktowane takim kapitałem społecznym, który oni mają, niż kapitałem kulturowym. I podam, jeśli jeszcze mogę, tylko dwa przykłady, które dobrze to pokazują. Spotkaliśmy chłopaka, który mówił po angielsku, pasjonował się Formułą 1 i zupełnie poza jakby zasięgiem jego, poza takim horyzontem sieci, jaki miał, czyli poza zasięgiem jego wiedzy o internecie były wszystkie anglojęzyczne strony na ten temat w sieci. On tylko na wp.pl wchodził, żeby się dowiedzieć o tym, co go pasjonuje, mimo że kompetencje miał takie, które mu na to pozwalały, prawda? Natomiast inny przykład, dziewczyna, która z różnych względów zakochała się w Herzogu, którego też znalazła zupełnie jakby nie tak, jakbyśmy mogli przypuszczać, nie tym kanałem oficjalnej kultury, ale to polecam do czytania w raporcie, to jest na samym początku. Żeby ściągać filmy Herzoga, nauczyła się rosyjskiego do tego stopnia, żeby opanować rosyjskie fora i rosyjskie jakieś miejsca w internecie, bo wyczaiła, że Rosjanie najszybciej wrzucają dobrej jakości rzeczy do internetu, tak? Czyli ta nauka z kolei w drugą stronę poszła. Więc dlatego mówimy bardziej o kapitałach społecznych niż kulturowych. Bardziej to, jak korzystają, do czego mi jest to potrzebne i jak korzystają moi znajomi, warunkuje korzystanie z sieci niż te takie kompetencje, które, nie wiem, wynosimy ze szkoły, tak? Które są poddawane jakiejś weryfikacji i ocenie.
Jeśli mogę szybciutko podsumować, bo mi się wydaje, że z tego, o czym Agata opowiada, jest kilka bardzo. Jeśli mogę szybciutko podsumować, bo mi się wydaje, że z tego, o czym Agata opowiada, jest kilka bardzo ważnych rzeczy wynika. Pierwszy to jest ten splot kapitału.